Zawsze sobie tak tłumaczyłem, że no ja nie mogę zasnąć, więc w związku z tym ja sobie siedzę. Najpierw po dwudziestej drugiej siedziałem, potem to się, to się przerzucało przez czas, lata, że ja w końcu chodziłem standardowo spać między pierwszą a trzecią w nocy. Potem już chodziłem spać między dwudziestą czwartą a drugą. I to był pewien proces, gdzie ja po prostu zawsze coś oglądałem, ale ja nie mogłem zasnąć właśnie między innymi dlatego, że ja zbyt późno trenowałem, zbyt późno jadłem i właśnie między innymi oglądałem coś, co powodowało, że po prostu niebieskie światło nie pozwalało mi zasnąć. Oczywiście inne problemy z tym związane, czy takie jak A D H D, rozwalenie, możemy tak nazwać, myślę, że możemy, adrenaliny, noradrenaliny, dopaminy, a tym, w tym także serotoniny, nie pomagało, a wręcz tylko i wyłącznie te kwestie utrudniało. No bo jeżeli masz zaburzenia serotoniny, czy masz zaburzenia dopaminy, bo jedno i drugiego jest ze sobą powiązane, to masz zaburzenia snu, chcąc nie chcąc. Więc z tego tytułu po prostu no nie będziesz mógł zasnąć i nie będziesz mógł wstać. Więc ten sekret z tym zarządzaniem poziomem dopaminy to trzeba zastanowić, co naprawdę niszczy twój sen, tak jak było w moim przypadku, czyli po prostu social media przed snem, jakieś oglądanie, czytanie pewnych rzeczy, następnie e, no, to ten Netflix, czy jakieś filmy, seriale, albo praca do ostatniej chwili, jak nauka do ostatniej chwili, do pierwszej, drugiej w nocy. Intensywna muzyka, która nas mocno rozwala, pornografia i oczywiście wizyta w restauracji jest bardzo późna kolacja.